Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Z co słychać T V. Kochały się dwa wróbelki, ta pioska tak się zaczyna. Nie chciała mu dać, nie chciała mu dać, nie chciała mu wcale ta cholera dać. No właśnie, tak będzie już w piątek piętnastego sierpnia w Kątach za Kołbielą, gdzie razem z zespołem Wrzosowianie wystąpimy podczas jarmarku ludowego. Wystąpimy na zaproszenie sołtysa Kątów, Dariusza Sokoła, ponieważ Darek w swoim repertuarze festynowym uwzględnia również biesiadę ludową. Nie będzie ona trwała długo, ale jednak będzie oprócz disco polo, oprócz przebojów właśnie tanecznych, również trochę folkloru. I ten folklor my właśnie zapewnimy o jedenastej trzydzieści, a więc praktycznie rzecz biorąc na początku pikniku. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. W trzydziestym trzecim tygodniu Państwa witam dwa tysiące czternastego roku, w tygodniu, który już rozpoczyna praktycznie, przepoławia sierpień i rozpoczyna ostatnie dwa tygodnie letniej kanikuły, wakacji. Już powoli zjeżdżają ludzie z wakacji, z obozów, czasów, jezior, mórz. I powoli już również kończą się żniwa i następuje czas dożynek. Dlatego też drugi anons mam w tym tygodniu: dożynki w Stanisławowie. Ta gmina jako pierwsza w powiecie mińskim rozpoczyna święto plonów, które zakończą się te święta właśnie siódmego września, a więc w dzień naszego festiwalu, na który już ustawicznie od kilku tygodni Państwa zapraszam. Przypominam, zgłoszenia są dostępne na stronie co słychać kropka p l z myślnikiem po co I tam w banerze Festiwale Chleba znajdą Państwo i opis tegorocznej imprezy, i również y, karty zgłoszeń, regulamin, karty zgłoszeń dotyczące wszystkich, a więc i zespołów, i duetów, i artystów ludowych, rzemieślników, również patronów. I usilnie cały czas również namawiam tych wszystkich, którym się podoba taki festiwal chleba, taka rewia folkloru i darów ziemi, by zasponsorowali nas, ponieważ, jak też Państwo wiedzą, otrzymaliśmy tylko pięć tysięcy złotych z powiatu, to jest jedna dziesiąta kosztów całego festiwalu. Dzisiaj właśnie złożyłem jeszcze wniosek elektronicznie do F I O, do Mazowsza lokalnie. Tam na ich stronie właśnie można było jeszcze uzyskać grant pięciotysięczny. Być może otrzymamy. Mam również cichą nadzieję, że nie zawiodą nas ci sponsorzy, którzy nas nie zawodzą już od kilku lat. I nasza impreza, nasz festiwal będzie jak najbardziej udany, bo przecież to dziesiąty jubileuszowy festiwal chleba. A co w trzydziestym trzecim numerze naszego tygodnika? Proszę Państwa, w najnowszym numerze tygodnika Co słychać i na naszym kanale C S T V, telewizji naszej internetowej, którą już y, mam ostatnie badania, ogląda coraz więcej osób, coraz większych regionów kraju, ale i mińszczanie też coraz bardziej y, wchodzą na nasz kanał i oglądają. Już niedługo, przypominam, od września będzie on zmieniony, będzie bardziej live, a będąc ostatnio na e, konferencji prasowej e, Mazowii, która, jak przypominam, i będziemy jeszcze o tym mówili, gra w czwartej lidze, być może będziemy transmitowali mecze tego klubu i innych na żywo. A więc co w najbliższym numerze, w najnowszym numerze, co słychać? Przede wszystkim, proszę Państwa, okładka ze znanym, rosnącym w siłę politykiem Januszem Korwinem Mikke, który był w Mińsku, proszę Państwa. Był w Mińsku, wiecował w Mińsku, gromadząc, proszę bardzo, gromadząc na placu Kilińskiego bardzo dużo osób. Niespotykane to zjawisko, ponieważ, jak Państwo też wiedzą, politycy nie gromadzą już teraz takich tłumów.
A Korwinowi Mikke się udało. Było dużo młodzieży, było to, czego by sobie każdy wiecujący polityk życzył. Żywa, merytoryczna dyskusja. Choć nie brakowało również głosicieli mińskiej prawdy, ale o tym troszkę później, ponieważ o mały włos nie doszło do incydentu. Ciekawi Korwina to właśnie tytuł naszego dzisiaj jednego z głównych artykułów, okładkowego tytułu, tej głównej okładki, ale przecież to nie wszystko, bo jeszcze na okładce mamy kąty we Wrzosach, czyli rzecz o naszym wyjeździe i wrzosowiankach w ogóle, prawda? Koc na kulturę, czyli o y, rozpoczęciu sezonu promocyjnego przed wyborami do y, parlamentu, do Senatu pani Marii Koc, która szykuje się na e, senatora. E, z wyspy Pottera, czyli rzecz o wojażach e, młodych Kałuszynian po Wielkiej Brytanii, a szczególnie byli w Manchesterze i Londynie. W rytmach nieba to znowu koncert w Mińsku, niespotykany koncert, jak Państwo się dowiedzą. No, Płomień na awans to rzecz o przygotowaniach Płomienia, Dębskiego Płomienia, który w Rudzie gra. Dlaczego w Rudzie? Też o tym mowa będzie. I Mazowia w zbroi, bo uzbroiła się w wielu nowych, ciekawych zawodników. Ale do rzeczy i po kolei. Już na stronie trzeciej mamy mój felieton Cwane poznane, czyli yy, jak zwykle zaczynam od spraw ogólnych, a te sprawy ogólne to zarówno rzeczy pozytywne, sprawy pozytywne, jak i negatywne, proszę Państwa. Yy, jakie były pozytywne i jakie negatywne, dowiedzą się Państwo z numeru, natomiast już teraz chciałbym zaanonsować jedną rzecz. Uważajmy, na co klikamy w internecie, otwierając pewne strony czy maile, bo możemy wpaść na minę i załóżmy ktoś jak pan H, pisany przez samo H, a nie jak no, nazywa się niektórych cwaniaków i oszustów przez C H, Więc pan H pisany przez samo H użył takiego triku, czyli politykę cookies, tych ciasteczek, e, zawoalował tak, że wprowadził tam umowę, że ktoś, kto kliknie, podpisuje tę umowę i obarczany jest oczywiście kwotą nawet do kilkunastu tysięcy złotych. E, narobił się bałagan w całym, e, prawda, internecie, polskim e, szczególnie, a dokładnie o tym na stronie trzeciej, gdzie również snuję reminiscencję na temat pobytu Janusza Korwin-Mikkego w Mińsku Mazowieckim. Tam doszło, właśnie chcę o tym powiedzieć, oprócz tego, że były pytania, że pan Janusz opowiadał o swoich przekonaniach społeczno-politycznych, kulturowych i innych, gdzie było też o pedofilach, o gospodarce, o tych wszystkich rzeczach, które są związane z nami, z Polakami, krótko mówiąc, również o polityce zagranicznej, bo przecież my jest postrzegany jako rusofil, a on jest, podejm- patrzy na świat normalnie, czyli, czyli tak, jak się powinno patrzeć. I wtedy, kiedy mu się zarzuca pewne rzeczy, jak na przykład niedoskonałość dykcji, jeszcze nie wiem, jak to wyszło na filmie, ale mam wrażenie i ja doskonale wszystko zrozumiałem, tak samo jak ci, którzy obecni są, byli na placu Kilińskiego. Była naprawdę fajna atmosfera, którą popsuł, i tu muszę, chociaż nie zdradzam nazwiska w tekście, to muszę powiedzieć, że też może nie zdradzając nazwiska, bo szkoda mi człowieka, że jeden z znanych czy mniej znanych, zależy dla kogo, polityków lokalnych szykuje się na fotel burmistrza, odszedł od PiSu, no i teraz próbuje się zagnieździć w nowej prawicy. Kiedy ja dziękowałem Januszowi Korwinowi Mikkemu za to, że osiemnaście lat temu zapłodnił mnie, czy nasycił, czy powiedzmy podpowiedział, iż bym robił własne prywatne czasopismo, a nie był wyrobnikiem, nawet społecznym. Powiedziałem, gratulowałem mu również zainteresowania młodzieży i ostrzegałem przed mińskimi przebiereńcami. Korwin-Mikke, no ja wiem, kto to jest, o kim mowa, powiedział. No i ten człowiek później się zgłosił, prezentując pierwsze wydanie swego czasopisma, ale tak mi się wydaje, że chyba się nie zagnieździ w nowej prawicy, ponieważ i nie tylko ja o tym wiem, ale wszyscy, którzy go znają, wiedzą doskonale, że jego poglądy są całkiem inne, diametralnie inne od tych, które wyznaje ta partia, a więc nowa prawica. Liberalizm gospodarczy nie jest jego domeną, mówię o tym lokalnym polityku, natomiast liberalizm również światopoglądowy, ponieważ każdy wie, że nie każda partia musi być chrześcijańska i katolicka. Rewelacja, proszę Państwa, bo jeszcze na pewno Korwin-Mikke o tym nie słyszał, ale my wszyscy wiemy, że stanęła budowa szkoły artystycznej. Podobno firma nie potrafiła budować. Taką firmę wybrano. Przypominam, że koszt projektowy był około jedenastu milionów, sześć osiemset zdaje się. Był przetarg wygrany przez tę firmę, natomiast skończyło się to już na ośmiu milionach, a teraz trzeba będzie inwentaryzować i jak najszybciej pokryć dach, bo to wszystko zamoknie, zacieknie, zagrzybieje i dopiero wtedy będą koszty. Coś mi się zdaje, że będzie podobnie jak z mińskim akwaparkiem, kiedy zamierzano wybudować to wszystko za około osiemnaście milionów, skończyło się na prawie trzydziestu i tak będzie prawdopodobnie z naszym, naszą szkołą muzyczną, artystyczną teraz już. E, proszę Państwa, prawda jest taka. Należało ją tylko wyremontować. Tylko i wyłącznie. Natomiast kupić za te dwa miliony, śmieszne jak na miasto, które dysponuje budżetem ponad stumilionowym, kupić, proszę Państwa, bu-, y, budynek, a właściwie plac po kinie y, Światowid. Można było to zrobić, można wybudować tam było piękne centrum kultury, bo, tak jak mówiłem już wiele razy, może dojść do tego, że Pałac Dernałowiczów też nam zostanie zabrany, bo potomkowie właśnie tych, tego hrabiostwa mogą wygrać sprawę w sądzie i wtedy mińska kultura będzie skazana na niebyt. Tak nawiasem mówiąc, nic by się nie stało przy obecnym stanie mińskiej kultury, ale bo można załatwić to, jak robi to starostwo, powiat, czyli z-, zlecać organizację wszelkich imprez, proszę Państwa, y, no, organizacjom pozarządowym. Mamy bardzo dobre organizacje pozarządowe, które czerpią głównie teraz z miasta, oprócz naszej fundacji Miwena oczywiście. I tak to jest, że yy, Czasami można, a nawet trzeba zlecać, jeśli kultura ta instytucjonalna nie działa dobrze, zlecać to tym, którzy potrafią to robić. A więc, proszę Państwa, uważajmy w internecie i uważajmy, co się dzieje, patrzmy na budowę szkoły artystycznej. I myślę, że już na najbliższej sesji Rady Miasta radni nie omieszkają o tym problemie opowiedzieć, czy zapytać burmistrza, jak to się stało. Ba, stała się rzecz jeszcze, o której nie piszemy, bo badamy problem. Ja mogę tylko zaanonsować, że podobno, tak jak słyszałem, działacze społeczni, którzy dbali o to, by boisko przy ulicy Budowlanej nabrało kształtów jakichś odpowiednich i było rzeczywiście i sztuczna bieżnia, i tartan, i jeszcze inne jakby modernizację tego, tego obiektu. Okazało się, że wskutek błędów urzędniczych, chyba siedemnaście ich zrobili, projekt został odrzucony na kilka milionów złotych. Z tego też się pewnie burmistrz będzie musiał wytłumaczyć, a wybory tuż, tuż, proszę Państwa. Ja myślę, że a już nam się składa powoli i inwestycyjne sprawy, i społeczne, i inne do kupy. Wszystko urośnie, taka wielka, wielka będzie kupa błędów obecnej władzy. I z czym ta władza będzie się promowała przed wyborami? No, może z tą kupą błędów, bo tak władzy wygodnie. Yy, podobno ryba psuje się od głowy i coś mi się wydaje, że yy, nasza mińska platformiana władza również od głowy się psuje. Od głowy premierowskiej po głowę burmistrzowską. Jeśli ktoś nie wierzy, że tak dużo osób było podczas wiecu Janusza Korwin-Mikkego, to proszę zobaczyć na stronę piątą i na stronę siódmą. Artykuł jest na no niecałych dwóch, ale, no, ale obejmuje właśnie dwie strony i właśnie jak to się przedstawiało. I oczywiście będzie duża relacja z tego wiecu naszej telewizji. Brakuje nam ojca. Po wypadku w Nowych Porębach napisał do nas Paweł, syn motorowerzysty, który właśnie w Porębach zginął. Obaj pochodzą ze Stanisławowa. Jechał tata załatwiać pewne rzeczy, no i nieszczęśliwie zginął na miejscu. Mamy zdjęcie właśnie otrzymane od Pawła, Pawła i jeszcze jedno zdjęcie z tego wypadku, zmiażdżony właśnie motorower.
Dziękujemy, panie Pawle, za to, że pan chciał do nas napisać. Prosimy zawsze o to, by po jakiejś nie tylko tragicznej śmierci, ale przysyłaliście państwo do nas, byście przysyłali do nas takie epitafia o zmarłych mamach, babciach, dziadkach, ojcach, po to, żeby ta pamięć się w nas utrwalała, bo przecież nikt nie odchodzi do końca, nikt nie odchodzi bez pamięci, a kto może o tę pamięć zadbać, jak nie najbliższa rodzina, nie przyjaciele. Więc prosimy rodziny i przyjaciół, by zadbali do końca o pamięć swoich bliskich, by chcieli się z nami i z innymi czytelnikami podzielić informacjami właśnie o tych, czy nieszczęśliwie zmarłych, czy zmarłych w wyniku choroby, czy zmarłych w wyniku nawet wieku, bo przecież każdy ma tę nić życia zapisaną w losie. Brakuje nam ojca. Polecam to wspomnienie syna o swoim tragicznie odeszłym ojcu. Groby do ministra to ciąg dalszy sagi mogilnej z Kałuszyna. Tym razem nasz korespondent pisze o tym, że cała sprawa powędrowała, skarga właściwie do ministra i skargę tę złożyło Stowarzyszenie Historyczne Eksploratorzy, ponieważ znaleziono tam czaszkę w betonie, którą może zainteresować się nawet prokuratura. A więc sprawa mogił powstańczych w Kałuszynie nabiera coraz większych rumieńców, a być może to będą rumieńce wstydu. Jeszcze nie wiadomo, czyjego wstydu do końca, ale wszystko się oczywiście wyjaśni. Tak jak wspomniałem, Koc na kulturę. Chodzi o Marię Koc, która szykuje się na senatora. Miała spotkanie, no właśnie, spotkanie miała w Mrozach, tam, w miejscu, skąd się wywodzi inny kandydat na senatora, Dariusz Jaszczuk, tym razem z Platformy Obywatelskiej, bo pani Maria jest z PiSu. Będzie walka, proszę państwa.
I będziemy ją obserwować. Ja natomiast jestem szczerze no, zaniepokojony nawet, powiedzmy, czy ubolewam, że była również konferencja Platformy i nas na tę konferencję nie zaproszono. Natomiast no, nie pojechaliśmy z Kasianiecką i z e, zespołem cheerleaderek kałuszyńskich do e, Londynu, do Manchesteru, ale jednak mamy korespondencję i prawdopodobnie, już anonsujemy, tutaj będzie film. Młodzież kręciła krótkie sceny z życia wycieczkowego i mam wrażenie, że pani Teresa Kowalska, która się opiekuje Kasianiecką i również Eksplozja, ten właśnie zespół cheerleaderek, w sumie dziewczęta należą do jednego i do drugiego zespołu, yy, będą z nami współpracować, chociaż nie przyjadą na Festiwal Chleba, bo je są właśnie te dożynki, ale na pewno przyjedzie zespół wielo, yy, międzypokoleniowy razem, który wystąpi. No i w rytmach nieba. Proszę Państwa, przyjechali do nas bardzo duchowo nastawieni ludzie z Stanów Zjednoczonych. Tam jest działa Fundacja Dziedzictwo i zaśpiewali w Mińskim Pałacu. Bardzo pobożne, uduchowione piosenki śpiewali również mińszczanie, którzy są u nas, a ten odłam wiary chrześcijańskiej, proszę Państwa, właśnie stawia na chwałę imienia Bożego. Było to święto Przemienienia Pańskiego szóstego sierpnia. Kto śpiewał, jak śpiewał, dowiedzą się Państwo z naszych łamów i również z naszej telewizji. Pierogi z koralami to natomiast rzecz z Sójki Mazowieckiej, która była w minioną niedzielę, a spektrum wyborcze to o inwestycjach w Halinowie. Tak już jest, proszę Państwa, że wraz z przybliżaniem się wyborów coraz więcej władzy gminnej i miejskiej będzie chwaliło się swoimi inwestycjami, swoimi dokonaniami, ale my musimy być bardzo ostrożni w ocenie tych inwestycji, w ocenie działań, bo to przecież nie chodzi o finisz, chociaż ważne są finisze zawsze, a o całokształt, czteroletni całokształt panowania tego czy innego włodarza w gminie. Myślę, że większość jest jednak pozytywnych, aczkolwiek nie brakuje im kontrkandydatów. Tak samo zresztą, jak nie brakuje rywali naszym zespołom, które występują w klasie B, A okręgówce czy czwartej lidze. No właśnie, mamy Beniaminka czwartej ligi, zespół Mazowii, który spróbuje tam powalczyć i z tego, co widać po sparingach, ma szansę. Byliśmy na konferencji prasowej, rozmawialiśmy z trenerem, rozmawialiśmy z kierownikiem drużyny, pytaliśmy o wynagrodzenia właśnie dla y, tych piłkarzy, bo na razie nie pobierają żadnych diet, ale upomnieliśmy się, y, by właśnie ktoś pomyślał o tym, ponieważ przecież oni tracą własny, prywatny czas. Ja wiem, że kochają piłkę nożną, ale przecież nie mogą na tym tracić. To jest bardzo ważne, by przynajmniej symboliczne diety dostawali, by mogli narzeczonej żonie kupić coś fajnego, przynajmniej kwiaty, jakiś prezencik, by no, chciały puszczać ich na te mecze, na treningi, a przecież czwarta liga to już wymaga naprawdę poświęcenia. Namawiam również w imieniu klubu, nie wiem czy mogę, ale, ale swoim przynajmniej o sponsorów. Ja spróbuję też pomóc tej czwartoligowej Mazowii. Jeśli nie finansowo, to na pewno, proszę Państwa, promując jej dokonania w naszej, w naszym tygodniku i w naszej telewizji. To mają piłkarze i działacze sekcji piłkarskiej obiecane. Obiecałem to osobiście panu Januszowi Wilczkowi, który nas na tę konferencję zaprosił, bo przecież na prezesa Kucia nie ma co liczyć. Ale y, przyjęto nas, jesteśmy zadowoleni, wysłuchano pytań, nawet odpowiedziano na te pytania i wszystko jest w porządku. Naprawdę warto, aż na dwóch stronach, proszę Państwa, w tym tygodniu, proszę bardzo, y, jest i program telewizyjny, i imprezy na żywo, i pies nie dla każdego. Warto przeczytać ten artykuł, by zanim kupimy, czy przyswoimy sobie, oswoimy pieska, jakiegoś przybłędę nawet, warto pomyśleć, jak ma się pies do dzieci i odwrotnie. A witamy na świecie z humorem w tym tygodniu. Humor dziecięcy, noworodkowy wręcz. Zapraszam do czytania. I to, proszę Państwa, wszystko to, co jest w naszym tygodniku. Oczywiście tych artykułów jest znacznie więcej. Ja omówiłem tylko te najważniejsze. A Państwa zachęcam do czytania, przypominając o dwóch ważnych w tym tygodniu imprezach. Pierwsza to wspomniany właśnie e, piknik, festyn w Kątach za Kołbielą. Przypominam, zaczyna się o jedenastej, a druga impreza to dożynki, proszę Państwa, w Stanisławowie. I jeszcze w piątek w Stanisławowie będzie jeszcze jedna impreza, czyli piknik taki parafialny, połączony z obchodami siedemdziesięciolecia wyzwolenia miasteczka. I jeszcze jedna, jedno wydarzenie w Jeruzalu, w tych filmowych Wilkowyjach. Tam również jest piknik, powiedzmy sobie, rancho, ranczowo miejscowy, kiedy no, będziemy mieli i występ duetu z rancza, słynnego, słynnego Piotrka, Pietrka właściwie, i jeszcze inne atrakcje, o czym pisaliśmy w poprzednim tygodniu, a dzisiaj jeszcze przypominam. Jeszcze raz, w piątek mamy właściwie trzy imprezy, Kąty, Jeruzal i Stanisławów, a w najważniejsza taka impreza regionalna to jest oczywiście w Kątach, natomiast w niedzielę dożynki w Stanisławowie. Zachęcam wszystkich, a tych, którzy mogą wesprzeć festiwal, szczególnie. Będziemy bardzo wdzięczni, jeśli pojawią się wasze banery, wasze reklamy podczas festiwalu. Wtedy oczywiście będziemy traktować to jako i promocję tej firmy, i zadośćuczynienie tradycji, folklorowi, temu wszystkiemu, co nas jeszcze rajcuje, co lubimy, a jeśli nie będzie atmosfery, to też będziemy kochali, bo przecież wiadomą rzeczą jest, że jeśli raz pokochamy, to ta miłość trwa wiecznie. Życzę Państwu wszystkiego dobrego, dobrej pogody na środek sierpnia, zdrowia i wszelkiej pomyślności. Do widzenia Państwu.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.